Tu mamy bazę na silos, będziecie widzieli tutaj, jak się fajnie wszystko robi. A teraz bierzemy wszystkie potrzebne rzeczy, czyli repeater, komparator, redstone torch, redstone dust, hopper i jakieś zapełniacze typu trawa i nikomu niepotrzebne kwiatki czerwone. Tak. Dokładnie. No. I teraz tak. Ja się z tym trochę oddalę, żeby mieć prawda, pełne pole do popisu. Ok, stawiamy to tutaj. Ciach, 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 ciach. W tą stronę repeater, tu dwa redstone'y. Ok, mamy to tak. No i teraz bierzemy się za to. A, jeszcze przepraszam. No musimy oczywiście wrzucić tu różę i to zamknąć w taki sposób. I oczywiście te róże musimy w jakiś sposób ich się pozbywać, nie? Przepraszam, zapomniałem o tym totalnie. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Ja wam zaproponuję tylko ten prostszy. I teraz tak. Zastanawiałem się, czy wszystko dobrze zrobiłem. Netherite jest lawoodporny, nie?
Przynajmniej powinien być. W teorii. Wygląda na dość twardy. No. No i to jest tyle. Teraz tak, teoretycznie, jeśli wrzucimy tutaj steki i wrzucimy tutaj te róże, czy co to tam jest. A, E. Halo? Jeśli coś się zepsuło, to nie fajnie. Aha, po prostu coś się zacięło. Nieważne. Ale na swoim świecie też tak czasami mam. Następnie tutaj budujemy coś takiego. Następnie tutaj taki mechanizm, czyli tutaj komparatory w co drugim. Tutaj w co drugim repeatery, tutaj tak samo komparatory i tutaj takie coś. I w teorii to powinno działać, ja nie wiem, czy to działa. Więc przetestujemy to na tonie żelaza, które teraz tu wyrzucę. Jeszcze trochę może. Jeszcze i może trochę różyczek. O! Jak widzicie, powoli się ładnie zapełnia. Jak ta skrzynia się zapełni, to wtedy zacznie się zapełniać druga skrzynia. Jeśli oczywiście zapełnimy ten tutaj hopper. No i druga skrzynia. No. A więc widzicie, to działa. Czas na jakby drugą część. W tej części dowiemy się, ile tak naprawdę zarabiam na tej farmie. Nie pamiętam dalej od którego dnia, ale pamiętam wejście do tej farmy i gdzie mniej więcej jest całe moje złoże. No to to są skrzynki pełne żelaza. To jest dla mnie w ogóle Wiem, że pewnie dużo osób teraz, nie wiem, będzie ich coś bolało czy coś, ale szczególnie osoby na początkowym etapie gry. No to na tyle. Nara.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees. Smoke so much weed you wouldn't believe. And I get more ass than a toilet seat. Three to the one, from the one to the three. I met a bad bitch last night in the D. Let me tell you how I made her leave with me. Conversation and Hennessy.